Jakie imprezy odbywają się w szkole podstawowej w Szlichtyngowej w ramach obchodów nadania imienia? Oprócz tej, którą teraz widzimy, czyli turniej w siatkówkę.
No więc na dzisiaj powiem tak, że święto, dzisiejszy dzień taki świąteczny, zaczął się od mszy za wszystkich uczniów z tej okazji, że mamy tą szóstą rocznicę nadania imienia. I później po przyjściu mieliśmy odsłonięcie pierwszej tablicy w gminie. Była to tabli- jest to tablica nadana szkole, Szkoła Odkrywców Talentów, z czego się bardzo cieszymy, jesteśmy dumni. No i później piękny apel przygotowany przez pracowników naszej szkoły. Apel właśnie poświęcony naszemu patronowi. No i z racji tego, że Jan Paweł drugi był również sportowcem, oprócz tego, że wspaniałym człowiekiem, był również sportowcem. Mamy taki turniej piłki nożnej i turniej piłki siatkowej dziewcząt. E, oprócz tego klasy jeden trzy e, mają konkurs, miały konkurs, bo to już miały konkurs plastyczny e, i również projekcję filmu poświęconą właśnie naszemu patronowi. Jest to taki dzień, kiedy całe nasze, nasze, nasz kierunek działania to między innymi poświęcamy naszemu patronowi. Oczywiście na co dzień również, ale dzisiaj jest dzień taki bardzo uroczysty i świąteczny.
Kto zwyciężył w turnieju piłki nożnej?
No tak powiem, że nasza szkoła <laughs> zwyciężyła i myślę, że, że no, była taka możliwość. Natomiast fajnie ten turniej sportowców jest podzielony na piłkę nożną, pił, piłkę siatkową. Chłopcy byli bardzo zadowoleni z turnieju. No i myślę, że dziewczyny, które przyjechały również z daleka tutaj do nas, też będą zadowolone. Kibicuję, wiadomo, swojej drużynie, aczkolwiek myślę, że sportowcom najlepszym. Zabawa jest bardzo przednia. Chciałem powiedzieć, że wszystkich sportowców ugościliśmy zupką taką regenerującą, którą gotowała nasza kucharka wraz z pomocnikami. Także tutaj też, jak to bywa w, w, w domu naszym, tutaj też gościmy wszystkich, jak się, jak, jak przystało.
Są dziewczyny ze Wschowy, z Korony. Kto jeszcze?
No, z całej Polski, ja już tutaj nie chcę wymieniać, żeby kogoś nie pominąć. Yy, rozmawiałem z dziewczynami z Guben, bo myśmy tam też byli na takim turnieju. Yy, wiem, że, że, że z wielu innych miejscowości z całej Polski, jak, tak jak mówię, nie chcę wymieniać, bo żeby się nie pogubił. Żeby się kogo, ale wszystkich gościmy tutaj bardzo mile i niejednokrotnie, wielokrotnie oni właśnie przyjeżdżają do nas tutaj yy, w odwiedziny na turnieje siatkarskie.